Ja bardzo lubię święto zakochanych, chociaż uważam, że powinniśmy się kochać nie tylko od święta, że powinniśmy się szanować i w słowie, i w czynach codziennie. Więc jeżeli ktoś ma partnera, to myślę, że się ze mną zgodzi. A fajnie też, że jest takie święto, gdzie można dodatkowo celebrować tę miłość, bo miłość jest przepięknym uczuciem.
Miłość trzeba celebrować codziennie, ale też jakby tak, myślę, że po prostu zwykła kolacja, może do teatru pójdziemy, może do kina.
A prezenty dajecie sobie, czy...
Ale bardziej takie, wiesz, symbolicznie, pewnie kwiatki, <laughs> a ja coś tam szalonego wymyślę dla męża.
Każdy, kto jest szczęśliwie zakochany, lubi celebrować to święto. Ja nawet w tym roku wzięłam sobie w ten dzień wolne, żeby móc właśnie ze swoim partnerem może wyskoczyć na jakąś randkę, może do kina, a może w domu pobyć razem ze sobą i sobie zorganizować jakieś atrakcje. Także ja akurat bardzo lubię celebrować.